Zainaugurowane przez parę prezydencką, a pierwotnie zainicjowane przez byłego prezydenta Bronisława Komorowskiego Narodowe Czytanie już kolejny raz odbyło się w bibliotekach w całej Polsce. Tym razem w filii numer jedenaście Miejskiej Biblioteki Publicznej w Mysłowicach można było przeczytać i posłuchać najbardziej znaną powieść Elizy Orzeszkowej Nad Niemnem. Akcja Narodowego Czytania odbywa się od dwa tysiące dwunastego roku. Wybierane do czytania fragmenty dzieł literackich stanowią zawsze lektury szkolne autorów takich jak Adam Mickiewicz, Henryk Sienkiewicz czy, jak w tym roku, Eliza Orzeszkowa.
Myślę, że książka Nad Niemnem porusza właśnie problemy powstania styczniowego. Znajduje się tam wątek właśnie Polski niepodległej. W tym roku obchodzimy sto sześćdziesiątą rocznicę wybuchu powstania styczniowego, a więc jest to na pewno jeszcze tym bardziej ważna data, żeby przypomnieć ją nie tylko dorosłym, ale młodzieży.
W tym roku do wspólnego Narodowego Czytania do Miejskiej Biblioteki Publicznej zaproszeni zostali uczniowie Mysłowickiej Szkoły Sportowej, a także głowy miasta Mysłowice. Frekwencja w bibliotece była zatem całkiem wysoka.
Po raz kolejny Mysłowicka Biblioteka Publiczna stanęła na wysokości zadania. Dołączyliśmy do ogólnopolskiej akcji właśnie Narodowego Czytania. Widać po frekwencji, że jest spore zainteresowanie. No i nie pozostaje nic innego, tylko cieszyć się z tego, że coraz więcej mysłowiczan sięga po książki.
Po udanej tegorocznej edycji akcji nie pozostaje nic innego, jak tylko czekać na kolejną. Wtedy jednak czytać będziemy Kordiana Juliusza Słowackiego.